Kłaniam się, a naszym gościem o poranku jest były minister rolnictwa, wiceprzewodniczący klubu parlamentarnego PSL Koalicja Polska Marek Sawicki. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Czy to dobrze, że Henryk Kowalczyk złożył dymisję? Polska wieś na tym zyska?
To jest zwyczajna dezercja, nie ma to żadnego znaczenia, dlatego że nowy minister, jak słyszę od premiera Morawieckiego i wczorajszego prezydenta Ukrainy, pana Zełenskiego, kompletnie nie wie, w jakim obszarze, w jakich warunkach prawnych się porusza. Zresztą wasza korespondencja z Brukseli także to potwierdza. To smutne, że rok czasu zmarnowano na to, co powinno być rozwiązywane w normalnych, cywilizowanych, gospodarczych warunkach, nie było robione.
A czy ten czas nie będzie dalej marnowany? No bo tak, przyjdzie nowy minister, on znowu będzie musiał się wdrożyć. No nie spodziewamy się chyba, że on przyjdzie z czarodziejską różdżką i naprawi wszystko od tak.
Otóż, panie redaktorze, niewiele się spodziewam, natomiast chcę powiedzieć, co należy zrobić w tej chwili i czego bym wymagał od premiera i od prezydenta po wczorajszej wizycie. To przede wszystkim natychmiast zatrzymać przynajmniej na 2 miesiące wwóz żywności z Ukrainy. Rynek polski czy kierunek Polski dla Ukrainy nie był tak wielki, bo jeszcze w 2021 roku Ukraina eksportowała 48 milionów ton zboża przez Morze Czarne. Kiedy Morze Czarne było zamknięte, był sens tworzenia korytarzy humanitarnych, ale korytarzy humanitarnych, dlatego gdy otwarto Morze Czarne, gdy otwarto ponownie porty czarnomorskie i naddunajskie, złożyliśmy projekt ustawy, w którym jasno wprowadzamy kaucję wwozową, która jest zgodna z prawem europejskim.
Ale kaucję wwozową, ale nie całkowite zamknięcie granicy, bo tego niektórzy rolnicy się domagają.
Gdyby do... Absolutnie nie, panie redaktorze. No przecież mówiliśmy o tym, że to zboże z Ukrainy jest potrzebne w Afryce i na Bliskim Wschodzie. Więc kaucja wwozowa płacona na granicy uwalniana byłaby wtedy, kiedy jest zasypywane zboże na statek i opuszcza naszą strefę celną. Ona byłaby neutralna dla podatku, dla finansów, więc Unia Europejska w tym względzie na pewno by się nie sprzeciwiła. Ale jeśli pan premier Kowalczyk dzisiaj mówi, że składa rezygnację, bo Komisja Europejska chce przedłużyć to rozporządzenie o bezcłowym wwozie, to dlaczego nie złożył tej rezygnacji w lutym, kiedy sam pisał do swojego poprzednika ministra Pudy, żeby ten pisał do Komisji Europejskiej o przywrócenie ceł? No przecież to wystarczy, żeby pan Kowalczyk wysłał pismo i zadzwonił do kolegi Wojciechowskiego i powiedział: chłopie, my naprawdę jesteśmy zalani tym zbożem, nie poradziliśmy sobie, trzeba coś robić.
Ten temat kontynuujemy z Markiem Sawickim w radiu internetowym RMF24. Tam zapraszamy wszystkich słuchaczy, którzy byli z nami w RMF FM. Za chwilę zapytam też o komentarz do słów Wołodymira Zełenskiego w sprawie ukraińskiego zboża, a nasze radio, przypominam, znajdziecie na rmf24.pl i w aplikacji RMF ON.
No właśnie, wracając do prezydenta Zełenskiego, no on powiedział, znaleźliśmy wyjście w najbliższych dniach, tygodniach, no już będzie ostateczne rozwiązanie tej kwestii. Pan wierzy, że w takim razie będzie po sprawie, że to naprawdę trzeba było tylko interwencji ukraińskiego prezydenta w Polsce, żeby załatwić problemy rolników?
Panie redaktorze, mam wrażenie, że tak jak Polacy, taki prezydent Ukrainy został oszukany przez Mateusza Morawieckiego, bo zwyczajnie nie wie, na czym cały ten proces polega. Dlatego, że jeszcze raz podkreślam, gdyby wprowadzono kaucję już w lipcu, tak jak składaliśmy propozycję jako PSL premierowi Kowalczykowi, to to zboże kupowaliby operatorzy na rynku polskim i europejskim przez granicę naszą z Ukrainą, tylko wtedy, kiedy w porcie stałyby statki gotowe do zasypania. Bo nikt nie zamroziłby sobie 1000 złotych na tonie zboża na nie wiadomo jaki okres. Natomiast mamy sytuację, w której ja byłem 2 dni temu w porcie północnym, w Gdyni, w Gdańsku. Tam nie widziałem masowców czekających na zboże zasypane z Ukrainy, czy także polskie zboże w polskich elewatorach. Więc jak można opowiadać i kłamać rolników, że w ciągu 3 miesięcy wywieziemy 4-5 miliony ton zboża? Przecież żeby wywieźć milion ton zboża miesięcznie, to trzeba codziennie w porcie zasypywać 3000 ton zboża na statek. A tam nie ma praktycznie żadnego ruchu. Kilkanaście tirów stało ze zbożem i żadnego masowca nie widziałem, który byłby zasypywany tym zbożem. Więc czas najwyższy przestać okłamywać rolników i udawać, że się coś robi.
No, w słowa Mateusza Morawieckiego pan nie wierzy, to jest jasne, a w zapewnienia Wołodymira Zełenskiego ufa pan, że po jego, można powiedzieć, w jakiś sposób interwencji ta sprawa zostanie rozwiązana?
No panie redaktorze, Zełenski ma problemy z wojną w Ukrainie, a nie będzie rozwiązywał problemów polskiego zboża. Ja tylko rozumiałbym to w takim zakresie, gdyby jasno powiedziano, że Zełenski zgodził się na wstrzymanie eksportu żywności przez terytorium Polski na najbliższe 2 miesiące, kiedy Polska wprowadzi instrumenty, mechanizmy porządkujące, bo oprócz tego, że trzeba zatrzymać tę granicę, to po drugie trzeba uruchomić skup stabilizacyjny. No przecież tydzień temu spółka Elewarr z polskiej grupy spożywczej chwaliła się, że połowę magazynów ma niezasypanych. No to na co czekają? Czas najwyższy te magazyny zasypywać. Jeśli mówią, że mają 10 miliardów złotych na pomoc rolnikom, to za 10 miliardów złotych można wykupić 10 milionów ton zboża po 1000 złotych za tonę. To są proste rachunki. A takiego ruchu, takiego wykupu, takiej oferty rolnicy polscy nie dostali, więc nadal nie ma tego skupu stabilizacyjnego. No i co istotne, no my dolewamy spirytus, dolewamy olej do paliw, a więc Gdybyśmy zwiększyli dolewanie biokomponentów do paliw przynajmniej o 2%, to kolejny milion ton zboża byłoby upłynnione. Natomiast mamy sytuację, w której mamy nadwyżki z ubiegłego roku własnego zboża około 4-5 milionów ton, 3 miliony ton zboża z Ukrainy, no to mamy 8-9 milionów ton nadwyżki zboża.
No to czas chyba się kończy do zbiorów, no jeszcze trochę, no ale żeby opróżnić magazyny, no to też wymaga to ogromnego wysiłku, tak jak pan mówi. Pytanie, bo z naszych informacji wynika, że Robert Telus ma być kolejnym ministrem rolnictwa. On sam jest rolnikiem. Jak wyliczono, ma łącznie kilkadziesiąt hektarów ekologicznego gospodarstwa rolnego w Łódzkiem, uprawia kukurydzę, pszenicę, żyto, owies. No to takiego człowieka, który zna się na rzeczy, potrzeba na tym stanowisku?
No i tam też wyliczyliście Państwo, że średnie plony to jest 2,5 tony z hektara, więc jeśli wrócimy z całym towarowym rolnictwem w Polsce do poziomu rolnictwa ekologicznego i średniej produkcji 2,5 tony z hektara, czyli do lat 40., 50. poprzedniego stulecia, to ponownie stajemy się krajem niesamowystarczalnym żywieniowo, a więc problem sam się rozwiąże, tylko nie w tym roku.
No dobrze, ale czy Robert Telus sobie poradzi, jeżeli zostanie ministrem rolnictwa?
A to zobaczymy, panie redaktorze, nikomu nie można odmówić kredytu zaufania. Ja
Ale trzyma pan za niego kciuki?
duży kredyt zaufania dawałem także premierowi Kowalczykowi, który przez rok nie zrobił nic, przespał, zbagatelizował sprawę. Natomiast w tej chwili, panie redaktorze, ja nie trzymam kciuków za ministra rolnictwa. Ja po prostu chciałbym, żeby sprawy, które są proste, normalne i łatwe do rozwiązania, były przez rządzących rozwiązywane, a tutaj decyzji nie ma. Kiedy mnie w 2008...
Mówi pan, że to jest proste, czyli gdyby pan był ministrem rolnictwa, to pan by to załatwił w 2-3 dni, czy trzeba byłoby więcej czasu?
Panie redaktorze, mnie w 2008 roku też Komisja Europejska chciała zdjąć cła na import żywności z Ukrainy, wciągając Ukrainę w strefę wpływów gospodarczych Unii Europejskiej. Ja wtedy od razu interweniowałem, od razu zablokowałem te zapędy, bo wiedziałem, że to zniszczy polskie rolnictwo. No i ten eksport z roku na rok rósł, produkcja wzrastała. Dziś mamy sytuację, w której okłamani, oszukani rolnicy, zostawieni sami ze sobą, nadal nie mają żadnej pomocy. Przecież premier Kowalczyk w grudniu nam wszystkim obiecywał, że zboże wwożone z Ukrainy będzie kontrolowane. Są różne instrumenty, to jest nie tylko zablokowanie całkowitej granicy, ale dokładne kontrole, które spowalniają przepływ, blokują ten przepływ. A wiemy, że to zboże w ogóle nie było badane i w poniedziałek rolnicy z okolic Zamojskiego, znów sprawdzając przejścia graniczne, zauważyli, że nadal nie ma kontroli tego zboża, więc to jest przede wszystkim zaniechanie, niechęć. Ja nie wiem, z czego to się bierze, ale wydaje mi się, że PiS-owi wydawało się, że być może wprowadzając żywność z Ukrainy, tańszą żywność z Ukrainy, obniżą nieco ceny na polskim rynku i sprawią, że inflacja będzie mniejsza. No ceny nie spadły, mimo że mamy
Panie pośle, no nie spadły, tu się nie da tego ukryć, inflacja niestety cały czas rośnie. Panie pośle,
napływ żywności w takiej ogromnej skali z Ukrainy, 40% tańszej niż Polska, a ceny jak były wysokie, tak są.
No to kończąc już temat ministra, byłego już ministra, można właściwie powiedzieć Kowalczyka, no on ma odejść z resortu, ale ma też zostać wicepremierem, którym jest i ma pozostać w rządzie. No to rozumie pan takie rozwiązanie? To znaczy, że on jest winny tej sytuacji, ale no nie na tyle winny, żeby się go całkowicie pozbyć. Jest tylko troszeczkę zawinił, ale jednak zostawiamy go przy sobie?
Panie redaktorze, w Polsce jest takie powiedzenie, kto bogatemu zabroni żyć biednie. No, mamy taki rząd i taką władzę, że nikogo ze swoich nie zostawia bez środków do życia. Tu chodzi zwykle o utrzymanie apanaży, o utrzymanie splendoru. Wicepremier bez teki, nadal wicepremier, natomiast kompletnie całkowity brak odpowiedzialności. Mieliśmy wiele czasu wicepremiera do spraw bezpieczeństwa. Czy w tym czasie stało się bezpieczniej? Nie sądzę.
No niektórzy powiedzieliby, że się stało, no ale to już jest debata na zupełnie inną rozmowę i tych osób z nami akurat teraz nie ma.
No więc ci, którzy mówią, panie redaktorze, ci, którzy mówią, że się stało, także uważają, że w rolnictwie jest super, a jak jest, każdy widzi.
Czy państwo jako PSL wspieracie protesty rolników do tego stopnia, żeby się na tych protestach w którymś momencie pojawić?
Panie redaktorze, przede wszystkim uczestniczą rolnicy, członkowie PSL-u w tych protestach, współorganizują je. Ja przypomnę, że jeśli chodzi o województwo zachodniopomorskie, to tam poseł Jarosław Rzepa jest z tymi rolnikami codziennie w Zamojskim. Są także nasi politycy, nasi wójtowie, starostowie wspierają te protesty. Problem nie polega na tym, czy wygenerujemy protesty. Problem polega na tym, czy rozwiążemy sprawę. I jeszcze raz powtarzam, ja daję im bardzo proste trzy przepisy. Zamknąć granice, rozpocząć skup stabilizacyjny, bo magazyny Elewaru są w połowie puste, jak sam Elewarr oświadczył, i rozpocząć skup zboża i rzepaku na cele energetyczne, a więc na biopaliwa. I to jest jakby minimum, które można zrobić w ciągu 2-3 tygodni.
Panie pośle, te rozwiązania, no, jeśli zostaną zastosowane, to zobaczymy, jak będą działać. Nowy minister rolnictwa pewnie, albo może dziś nawet się pojawi oficjalnie jego nazwisko. A zmieniając trochę temat ze spraw rolniczych na politykę bieżącą i na takie przedwyborcze układanki. Ta wspólna lista całej opozycji jest już martwa na wieki wieków? Czy jest jeszcze coś, co może przekonać was do jej stworzenia?
Panie redaktorze, ja podejrzewam, że wszyscy jesteście, że tak powiem, zakładnikami procesu kształtowania Konfederacji, że komuś się kiedyś zamarzyło, że na PiS potrzeba stworzyć jeden wielki antypis, no i wtedy rzeczywiście ci wszyscy, którzy są zmęczeni z jednej strony Kaczyńskim, z drugiej strony Tuskiem, poszukają Mentzena. No i mamy ojca chrzestnego Donalda Tuska, który wygenerował poparcie, rosnące poparcie dla Mentzena. Od 3 lat, od 4 praktycznie od 2019 roku budujemy Koalicję Polską jako solidne centrum prawicowo-konserwatywne na polskiej scenie politycznej. Współpracujemy z Polską 2050, bo wszystkie sondaże, wbrew temu, co akolici jednej listy mówią, pokazują jasno, że opozycja minimum na dwóch listach zbiera więcej głosów i daje większą liczbę mandatów w Sejmie niż opozycja zgromadzona na jednej liście. Poza tym do wyborców trzeba iść uczciwie, z prawdziwym, rzetelnym, uczciwym programem. I nie może iść konserwatysta Sawicki do wyborców z propozycją aborcji na życzenie, bo to jest niewiarygodne, to nie poszerza elektoratu, a zawęża listę. Więc jeszcze raz podkreślam, minimum dwie listy, konserwatywno czy centrowo-prawicowa i z drugiej strony lista liberalno-lewicowa. I to jest ta propozycja.
No to kiedy można spodziewać się waszej umowy koalicyjnej z Polską 2050 Szymona Hołowni? Powiedział pan, że rozmawiacie, współpracujecie.
Myślę, że tak jak publicznie mówi o tym Władysław Kosiniak-Kamysz, Piotr Zgorzelski z naszej strony, czy Szymon Hołownia, raczej bliżej majowego weekendu.
A to nie jest tak, że rozmowy są w martwym punkcie. No, Gazeta Wyborcza pisze, że koalicja jest budowana od lutego, teraz PSL i Polska 2050 przerwały rozmowy, bo jest spór o podział miejsca na listach.
Panie redaktorze, ja wiem, że
Podobno partia Hołowni chce samych jedynek, a wy się nie chcecie na to zgodzić. Prawda to?
Panie redaktorze, ja wiem, że Gazeta Wyborcza chciałaby stworzyć koalicję wyborczą, więc niech powołają taki komitet. Zresztą ten szantaż wyborczy, który w tej wyborczej został zorganizowany, świadczy o tym, o co chodzi Gazecie Wyborczej i wszystko, co się dzieje poza jednolistą, przez tych publicystów i pracowników jest dyskredytowane. Wszystko
Czyli wy się nie kłócicie. Koalicja mlekiem i miodem płynąca się szykuje.
musi mieć swoje tempo. Otóż, panie redaktorze, naprawdę jest 1200 miejsc na listach do podziału. Jeśli komuś się wydaje, że tym się nie można obdzielić, to jest zwyczajnie w błędzie. Ja uważam, że jeśli tworzy się partnerstwo Koalicja Polska 2, PSL i Polska 2050, no to wydaje mi się, że w miarę porównywalni partnerzy dzielą się proporcjonalnie, więc po połowie i jedynkami, i dwójkami, i czternastkami na listach. Ja tu nie widzę żadnego problemu, żeby zastosować suwak.
Czyli sporu między wami nie ma. Dogadujecie się płynnie, bez kłopotów, tak?
Nie, nie, nie.
No okej, dobrze.
Nie, nie sądzę i uważam, że tak jak powiedziałem, między Wielkanocą a majowym weekendem komunikat polityczny w tej sprawie już będzie.
Czy ludowcy, czyli wy, nie boicie się, że Agrounia zabierze wam trochę głosów w tych wyborach? No, po nich widać, że oni są rzeczywiście z dnia na dzień coraz bardziej aktywni.
Panie redaktorze, powiem panu szczerze, że gdybym się bał, to bym w polityce tyle lat nie był, więc spokojny jestem. A każdy ma swoje miejsce i przestrzeń do wypełnienia. Ja kibicuję także Agrounii, bo uważam, że taki ruch buntu i pobudzania polityków w obszarach rolnictwa jest także potrzebny. I nie widzę tutaj przeciwnika, nie widzę wroga, wręcz odwrotnie, partnera, z którym można współpracować i tworzyć lepsze rozwiązanie i lepszy program dla Polski.
No to może to jest kolejny partner dla was, dla waszej koalicji razem z Polską 2050. Braliście to w ogóle pod uwagę?
Niczego nie wykluczam, Niczego nie wykluczam, jeśli lista wspólnych spraw, jaką ogłosiliśmy i będzie rozbudowywana także o propozycje kolejnych partnerów, będzie dla tego środowiska interesująca i zechcą ją zaakceptować, zechcą się do niej dołączyć. Nie widzę problemu, proszę bardzo.
A jak się bawimy już trochę w takie przewidywania polityczne i takie co gdyby, to gdyby okazało się, że Prawo i Sprawiedliwość wygra najbliższe wybory, ale będzie miało trochę za mało głosów, żeby stworzyć rząd, to czy wy, Polskie Stronnictwo Ludowe, w jakiejkolwiek formie dopuszczacie współpracę z Prawem i Sprawiedliwością?
Otóż, panie redaktorze, współpracę w parlamencie dopuszczamy, bo ona trwa w tej chwili. Kiedy są dobre propozycje PiS-u, to je popieramy.
No ale współpracę na przykład w stworzeniu rządu, to mam na myśli.
Jeśli są złe, to je krytykujemy. Natomiast, panie redaktorze, nie po to tworzymy dzisiaj projekt Centrum z Polską 2050, żeby rozważać koalicję z PiS-em. My chcemy PiS odsunąć od władzy i ja uważam, że ten projekt, który w tej chwili powstaje, który także ogłosił już swoją przynajmniej trzon programowy, to jest projekt, który sprawi, że kandydatem na premiera będzie albo Kosiniak, albo Hołownia i to oni będą konstruować koalicję.
Jest pan przekonany, że tyle głosów się uda uzbierać?
Panie redaktorze, po to ten projekt tworzymy, po to tworzymy ten projekt, żeby pokazać, że w Polsce można rządzić łącząc, współpracując, a nie tylko dzieląc, dzieląc, ciągle dzieląc w ramach wojny polsko-polskiej od 2005 roku tego samego środowiska politycznego.
Mówi pan albo Kosiniak, albo Hołownia premierem. To który z nich bardziej?
Ale to wszystko jest przed nami. Przecież to nie ja wyznaczam miejsca, to wyborcy zdecydują o tym, kto będzie premierem i kogo wskażą. Ja jeszcze raz podkreślam, moim zadaniem, zadaniem wydaje się wszystkich ludowców jest to, aby jak najlepiej zaprezentować program, przekonać ludzi do naszej propozycji. Przecież po to chociażby zbieramy w tej chwili projekt, podpisy pod obywatelskim projektem trzech ustaw Uczciwa Polska, żeby wyjść do ludzi i zaproponować im rozmowę o także szerszych propozycjach programowych i przekonać ich do naszego programu, do naszych liderów, a nie pokonać kogokolwiek.
Panie pośle, na koniec jeszcze mamy kilka minut. Chciałem wrócić na chwilę do spraw ważnych dla wsi. No, z naszych informacji wynika, że większe szanse na zgodę na cło niż w przypadku zboża jest na mięso drobiowe z Ukrainy, bo jego import w całej Unii znacząco wzrósł, a nie tylko w krajach, które graniczą z Ukrainą. Jeżeli takie cło by się pojawiło, to to będzie dobre rozwiązanie ratujące trochę nasze rynki?
Panie redaktorze, zapowiedź cła co sprawiła? Sprawiła to, przywrócenia cła, że import z Ukrainy nie zmalał, a zintensyfikował się. To jest podstawowy błąd, to jest porównywalne dla mnie z aferą alkoholową z lat 90.
Rządzący zapowiadają, że wystąpią o wprowadzenie ceł. Co robią operatorzy na rynku, mając wolną rękę i tańszy dopływ produktów o 30-40%, masowo kupują i magazynują na tym rynku. I psują rynek na kolejne 2-3 lata. Dwa. Jeśli mamy produkty niekontrolowane przez polskie inspekcje co do wymagań unijnych, to za chwilę te produkty pojawiają się na całym rynku unijnym i psują dobrą markę naszego polskiego produktu. Na to nie można sobie pozwolić, jeśli naszym celem była pomoc Ukrainie i tworzenie korytarzy humanitarnych, żeby ta żywność, której brakowało w Afryce, na Bliskim Wschodzie, tam dotarła, to trzeba było stworzyć prosty mechanizm. Najlepszym kontrolerem, najlepszym strażnikiem jest kasa, są pieniądze. Jeśli byłaby kaucja wwozowa i uwolnienie tej kaucji wiązałoby się z koniecznością dostarczenia tych produktów do portu w ciągu 2-3 tygodni, to można terminowo określić, i zwalniana byłaby wtedy, kiedy opuszcza polską strefę celną, to wtedy mamy sytuację bezpieczną i pewną, że nie musimy tych produktów badać, bo one na polski rynek, na unijny rynek nie wejdą. A tak mamy sytuację, że te produkty weszły i dzisiaj rząd jeszcze udaje niewidomego, ślepego, głuchego, bo mówi, że nie wie kto, gdzie i co, a jeśli nawet wie, to traktuje to jako tajemnicę handlową. No to jest to zwyczajne kłamstwo, oszustwo. Najpierw stworzyli warunki do wprowadzenia produktów o niższej cenie i psucia rynku, a potem próbują tę winę zrzucić na innych, jak komuniści w latach 60. na spekulantów.
Panie pośle, to jeszcze ostatnie pytanie. Krótko chciałem zapytać, no czy poza zbożem, drobiem, to są dwie rzeczy, o których mówimy, są jeszcze jakieś produkty rolne z Ukrainy, które mogą w jakiś sposób zalać nasz rynek i wywołać podobny efekt?
W mrożarniach są już owoce miękkie z poprzedniego sezonu, jeszcze nie upłynnione. Za chwilę będą warzywa i ponownie owoce miękkie. Więc mamy sytuację, gdzie mamy potężny rynek produkcji, producenta z ograniczonymi możliwościami eksportowymi przez Morze Czarne, bo mimo otwartych korytarzy humanitarnych nie wszystko tamto drogą da się przewieźć. I mamy kompletnie nieodpowiedzialną polską władzę, która nie umie zorganizować tranzytu przez Polskę. No to jest rzecz dla mnie niepojęta.
No, sytuacja jest trudna i duże wyzwanie dla nowego ministra rolnictwa. Zobaczymy, jak sobie poradzi.
Panie redaktorze, to nie jest wyzwanie tylko dla ministra rolnictwa. Gdzie jest minister infrastruktury? Pytam, gdzie są porty otwarte, przepustowe, gdzie są te masowce, które mają to żywność odebrać? Na redzie, nie ma żadnych oczekujących masowców.
No to wyzwanie w takim razie, zgodzimy się chyba dla całego rządu, który no, musi to jakoś rozwiązać, bo za chwilę będziemy mieli jeszcze większy problem, a ten już teraz jest niemały.
Dla całego rządu niech premier Mateusz Morawiecki.
Z nami był Marek Sawicki, były minister, <laughs> z nami był Marek Sawicki, były minister rolnictwa, polityk Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Do roboty, panowie ministrowie, do roboty.
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, pozdrawiam.